One last ticket before it's gone. One last summer before it's fall.
Halo, halo. Człowiek w pełni rozczochrany jeszcze. 7:28, jedziemy na rozładunek. 7:40 gdzieś będę na miejscu. Dzwonił spedytor. Prosił, żeby podjechać trochę wcześniej, jak mogę, bo dzisiaj jest sporo roboty. No i faktycznie jest, biorąc pod uwagę korki i to, co się dzieje na Eurotunelu, bo wracamy do Anglii. Także trzymajcie kciuki, żebym nigdzie nie utknął. <laughs> A tymczasem wszystkich zapraszam na kolejny odcineczek. Dzisiaj taki niemiecko-angielski, bo z tej Holandii jadę do Niemiec, potem z Niemiec na Anglię. Pyk!
Baby, I'm trying. Oh, you know I'm trying. So have mercy on me.
Halo, halo. Słuchajcie, sprawa jest taka, że jest wieczór, 17. Zaraz ciemno, bo przecież zmiana czasu była już. No i sprawa jest taka, że jedziemy do Anglii, co wcześniej pewnie mówiłem. Dzisiaj strasznie nudny dzień. Naprawdę. Jakby pojechałem, rozładowałem, potem pojechałem załadować, teraz jadę rozładować i łapa mi się telepie. I trącam aparat. No i jadę rozładować. Plan słyszałem, żeby jest taki, żebym był na rano jutro. Jest 17, mam 1000 km, więc to jest takie ambitne bardzo. Bardzo ambitne. Zobaczymy, co z tego wyniknie jeszcze. Zobaczę, jak się będę czuł. I przede wszystkim, bo generalnie to jest do zrealizowania, nawet to można sobie spokojnie pospać, ale wczoraj Eurotunel to była jedna wielka pomyłka. Jeżeli dzisiaj Eurotunel to również jest jedna wielka pomyłka, to kiepsko to widzę.
Moi drodzy kochani, 1:08. Właśnie odebrałem bilet na Eurotunel i dotychczas wszystko szło pięknie. Tutaj nie wygląda to już tak różowo. Japa tam. No więc tak. Dowiedziałem się, że mam godzinę oczekiwania na pociąg. 1:42, ja wjechałem w rajkę. Pół godziny mi to zajęło. Teraz jeszcze godzina i pół godziny przeprawa co najmniej. Z pakowaniem to 45 minut, więc myślę, że 2 godziny łącznie na trzecią. No, na wpół do trzecią angielskiego czasu to tak najoptymistyczniej będę w Anglii. No nic, idę się przespać tą godzinkę. Generalnie to tak, no będę tak do was gadał, bo mnie nie widać. Stoi przed nami gba. Pewnie jeszcze postoimy. Jest 2:30 czasu angielskiego, ponieważ ja byłem na jakby pierwszym, na przodzie pociągu, czy na pierwszym autobusiku. O nie, jednak jedziemy. A pierwszy autobusik przez covida teraz musi poczekać, aż najpierw rozwiozą dwójkę i może sobie wtedy jedynka pojechać, więc przyjechaliśmy 2:10, 20 minut oczekiwania w pociągu. Ogólnie przespałem się może z 20 minut zamiast tej godziny, aż po mnie obsługa przyjechała, bo nastawiłem sobie budzik na 50 minut, a tu no, życie, zdarza się. Do celu mamy 350 km.
I na razie mi się spać nie chce, więc jadę. Na razie mi się spać nie chce, więc jadę. Aczkolwiek zobaczymy, czy na jakimś serwisie nie będzie postoju, na jakąś szybką drzemkę, tak żeby rano to zrzucić. Ewentualnie coś jeszcze na weekend załadować i tyle, mam nadzieję.